Cześć! Dziś pokażę Wam, czym jest monotoniczność ciągów. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to serdecznie zachęcam. A teraz zaczynamy. Na początku warto przypomnieć, że ciągi to są funkcje. Tyle tylko, że argumentami tej funkcji są kolejne liczby naturalne dodatnie. To znaczy, że jeżeli ciąg liczbowy miałby być ciągiem rosnącym, to znaczy, że wartość każdego następnego wyrazu jest większa niż wyrazów poprzednich. No i tutaj przedstawione wszystko mamy w tabelce, czyli ciąg rosnący. I tutaj mamy an plus 1 to jest wartość wyrazu następnego, a an wyrazu poprzedniego. Czyli widzimy następny większy od poprzedniego. W przypadku ciągów malejących następny ma wartość mniejszą niż poprzedni. Ciąg stały, wartości równe. Mamy jeszcze ciągi niemalejące i nierosnące. Ciągi niemalejące to takie, których wartość rośnie lub jest stała, a ciągi nierosnące to takie, których wartości są malejące lub są stałe. No i tutaj wszystko mamy pokazane. W ostatniej kolumnie to jest tutaj przedstawienie dokładnie tego warunku, ale z przeniesionym an na lewą stronę. Pamiętamy, jeżeli przy nierównościach przenosimy między stronami, to zmienia się znak na przeciwny, stąd tutaj wszędzie mamy minusy. No i 0, prawda? No bo jak przenieśliśmy an, to zostaje 0. Dlaczego tutaj taka kolumna? No ponieważ będzie nam to potrzebne do rozwiązywania zadań, bo o wiele łatwiej będzie nam sprawdzać ten warunek niż te, które są tutaj w środkowej kolumnie zgodnie z definicją. No to zobaczmy, jak mógłby wyglądać taki przykładowy, powiedzmy, ciąg rosnący. Czyli wartości tego ciągu po prostu sobie rosną. Jak będzie wyglądał ciąg stały? No ciąg stały to taki, którego wszystkie wartości będą takie same. No i na przykład ciąg niemalejący, czyli jego wartości rosną lub w pewnym momencie są stałe. Czyli tutaj mamy ten moment. Wartości stoją, a potem znowu rosną. Czyli rośnie, stała, rośnie. I jest to ciąg niemalejący. No i myślę, że możemy spokojnie przejść do zadań. Naszym zadaniem jest zbadać monotoniczność nieskończonego ciągu. Jak się do tego zadania zabrać? Zwróćmy uwagę, że wszędzie w tych warunkach mamy tutaj podaną wartość wyrazu an plus 1. Czyli trzeba byłoby wyznaczyć, jaką wartość ma ten wyraz, czyli wyznaczyć an plus 1. Żeby to zrobić, w miejsce n wszędzie wstawiamy n plus 1.
I policzymy tutaj wzór skróconego mnożenia, czyli mamy n kwadrat plus 2n plus 1, potem minus n i minus 1, no bo minus przed nawiasem, i jeszcze minus 2. Poskracajmy, co się da. Czyli tak, zostaje nam n kwadrat, 2n minus n, czyli plus n, 1 minus 1 się skraca i zostaje minus 2. A następnie musimy ocenić wartość różnicy wyrazu następnego minus wyrazu poprzedniego. I tak też zrobimy. Czyli an plus 1 minus an. I to policzymy. Czyli mamy n kwadrat plus n minus 2, to jest wartość tego an plus 1, którą wyliczyliśmy, minus n kwadrat minus n minus 2. Ściągniemy nawias, czyli n kwadrat plus n minus 2 minus n kwadrat plus n plus 2. No i poskracamy, co się da. N i n daje nam 2n i minus 2 plus 2 się skraca. No i otrzymaliśmy tutaj jako wynik wartość 2n. Co to dla nas oznacza? No musielibyśmy stwierdzić, czy to wyrażenie 2n jest większe, mniejsze lub równe 0, może większe lub równe, albo mniejsze lub równe 0. Jak to zrobić? No trzeba się tutaj odwołać znowu do ciągów i do dziedziny, bo powiedzieliśmy, że to są funkcje, której argumentami są kolejne liczby naturalne dodatnie, a więc n są większe lub równe od 1. Czyli wiemy, że są z takiego zakresu. I teraz, jeżeli wiemy, że n są takimi liczbami, czyli najmniej jedynka, dwójka, trójka, czwórka i tak dalej, no to jeżeli ja tutaj zacznę podstawiać te kolejne liczby 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tak dalej, no to muszę zastanowić się, czy za każdym razem będę otrzymywała liczbę dodatnią, ujemną, równą 0 i tak dalej. No w tym wypadku, niezależnie od tego, jakie n przyjmiemy, ale z tego zakresu, no to wartość będzie dodatnia. Czyli został spełniony pierwszy warunek, że an plus 1 minus an jest większe od 0 zawsze. A to oznacza, że ten ciąg jest rosnący. Zbadajmy drugi ciąg. Czyli znowu wyznaczamy wartość wyrazu bn plus 1. Czyli mamy 3 przez 2 n plus 1 plus 3.
Czyli mamy 3 przez 2n plus 2 plus 3, czyli mamy 3 przez 2n plus 5. Rzucę jeszcze okiem, 2n plus 2, ok, i 2 plus 3 to 5. No i znowu będziemy badać różnicę. Czyli mamy 3 przez 2n plus 5 minus 3 przez 2n plus 3. No, żeby w ogóle odjąć dwa ułamki, no to na pewno potrzebujemy wspólny mianownik, czyli 2n plus 5 i 2n plus 3 i 3. 2n plus 3 minus 3, 2n plus 5. Sprowadziliśmy do wspólnego mianownika tak zwaną metodą na krzyż. Skoro wspólnym mianownikiem jest iloczyn tych mianowników, no to mnożymy 3 razy 2n plus 3 minus 3 razy 2n plus 5. No i trzeba to poprzeliczać. 3 razy 2n, no to mamy 6n plus 9 minus 6n i 3 i 5 to 15, czyli minus 15 przez 2n plus 5 i 2n plus 3. No i po skróceniu mianownik już przepiszę. Mamy 6n i 6n się skraca i zostaje nam 9 minus 15, czyli mamy tutaj minus 6. No i będziemy oceniać. Jeżeli chodzi o licznik tego ułamka, no to on jest zawsze ujemny. Jeżeli chodzi o mianownik, no to już widzimy, że ten mianownik jest zawsze dodatni. Bo pierwszy czynnik 2n plus 5 jest dodatni, no znowu na tej samej zasadzie. Jak wybieramy n większe lub równe od 1, to zawsze mamy liczbę dodatnią razy dodatnią, więc cały mianownik jest dodatni. Licznik jest ujemny, ale kiedy dzielimy liczbę ujemną przez dodatnią, no to ostatecznie otrzymujemy zawsze liczbę ujemną, czyli całość mniejsza od zera, więc ten ciąg jest malejący. I przejdźmy do następnych przykładów. No i wyznaczamy wyraz Cn plus 1, czyli mamy 10 n plus 1 minus n plus 1 do kwadratu. Wyliczamy 10n plus 10 minus wzór skróconego mnożenia n kwadrat plus 2n plus 1.
Czyli mamy tutaj 10n plus 10 minus n kwadrat minus 2n i minus 1, czyli minus n kwadrat, 10 i jeszcze minus 2 to jest plus 8n i 10 minus 1 to 9. Ok, to mamy. No i teraz różnica. I minus 10n minus n kwadrat, czyli minus n kwadrat plus 8n plus 9 minus 10n plus n kwadrat. N kwadrat się skracają. 8n minus 10n daje nam minus 2n. Minus 2n, dobrze, i plus 9. No i znowu zastanawiamy się, co się będzie działo, jeżeli będziemy wybierać te liczby z zakresu większe lub równe od jedynki naturalne. No dobra, to jak wybierzemy jedynkę, to będzie minus 2 plus 9, czyli będzie 7. Jak wybierzemy dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę, co się będzie działo? Czyli wiemy, że jak wybieram jedynkę, to wartość jest dodatnia. A jak wybiorę na przykład piątkę, minus 2 razy 5 daje minus 10, plus 9 daje minus 1. Czyli widzimy, że nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy ta wartość jest zawsze większa czy mniejsza od zera, bo tak po prostu nie jest. Czyli ten ciąg jest niemonotoniczny. Dobrze. No i podpunkt D. I znowu wyznaczam wyraz n plus pierwszy. No i będziemy przeliczać, czyli mamy tak n plus 1 i 1 minus 3 to jest minus 2. No i wymnażam n razy n, n kwadrat, n razy minus 2, minus 2n plus n i 1 razy minus 2 to minus 2 i jeszcze plus 2 i jeszcze przez 2. Skracamy, redukujemy, czyli mamy n kwadrat minus 2n i plus n daje minus n przez 2. Tutaj też już możemy sobie wymnożyć n razy n to n kwadrat, n razy minus 3 minus 3n plus 2 przez 2. No i będziemy liczyć różnicę.
Czyli będziemy tutaj mieli tak. Dn plus 1 minus dn to jest n kwadrat minus 3n plus 2 przez 2 minus n kwadrat minus n przez 2. Zrzucam wszystko na jedną kreskę, bo mamy wspólny mianownik. Minus n kwadrat plus n. Tu jest taki ważny moment. Minus i minus daje plus przez 2. N kwadrat się skracają. Minus 3n plus n to jest minus 2n plus 2 przez 2. Możemy jeszcze skrócić dwójki, czyli zostaje nam minus n plus 1. No i zobaczmy, co się będzie działo. Jak podstawię n równe 1, to będziemy mieli minus 1 plus 1, czyli 0. Jak podstawię n równe 2, to będzie minus 2 plus 1, czyli minus 1. Jak podstawię n równe 3, to będzie minus 3 plus 1, czyli minus 2. Czyli okazuje się, że wyrazy naszego ciągu maleją lub widzimy, że jest ta wartość równa 0. Czyli albo jest to ciąg niemalejący, albo nierosnący. I widzimy, że każdy następny wyraz jest mniejszy od poprzedniego lub równy 0. Czyli następny mniejszy od poprzedniego, czyli to jest ten warunek, że an plus 1 minus an jest mniejszy lub równy od 0. No bo taka jest wartość oszacowana tutaj tego naszego wyrażenia. Czyli jest to ciąg nierosnący. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za udział w tej lekcji i do zobaczenia w następnym odcinku.